Siema, tutaj Kris, HordaGier, Farming Simulator 15 razem z...
Zalachilem!
No dzisiaj takie ogólne popatrzenie, nasza farma już jest dość no bogata, trochę to robimy oczywiście na multiplayerze. Tam biegnie Kamil. No i ogólnie przynajmniej ja jestem bardzo mile zaskoczony tym, co się tu udało zrobić. No i tu już jedno pole nam urosło, więc trzeba się będzie nim zająć. Kamil tam coś idzie robić. No, serwery są udostępnione, znaczy nasz, więc jakby ktoś chciał kiedyś dołączyć, to HordaGier serwer się nazywa i można wbijać. Bożeż ty kurde.
Wystaw rurę.
Także ogólnie ja grając w trzynastkę widzę po prostu ogromny postęp, jaki się zrobił, aczkolwiek dużo rzeczy z tego co widzę są modami do trzynastki, na przykład Catcher był modem do trzynastki, ja tutaj jest wprowadzony normalnie, ponieważ te maszyny się po prostu brudzą i to jest super. Ślady kół maszyn na polach też były modem i tutaj też są widoczne. Jedziesz tam? No i ten pomad jest dopracowany, także naprawdę mnie to bardzo... Mi się to bardzo podoba, co się tutaj dzieje. Jeszcze wskoczę, czekaj na siewnik. Zatrudnię pracownika, bo to jest taka monotonna praca, więc lepiej niech sobie to robi ktoś za nas. Jak nas stać. No i graficznie też bardzo pięknie to wygląda, naprawdę krajobraz ładny, aczkolwiek taki trochę... Nie wiem, Kamil, czy widziałeś, że on jest nieruchomy.
Kto?
No patrz, no drzewa się w ogóle...
A, o co ci chodzi?
Drzewa się nie ruszają, to zboże tak stoi w miejscu właściwie. Jezus, jak biega wszystko przez tą rurę wystawioną.
Po byku się sypie do tego, ale nie będzie.
Bo trzeba przejechać pługiem raz. Bo długo żeśmy nie jechali. A jak się już gra na kierownicy, to w ogóle to jest bajka, bo można wyczuć kombajn.
Dobra. Kurde, coś ty zrobił.
Zwykle, widzisz.
Spowodowałeś wypadek na farmie. Nie wiem, czy wiesz, że to jest karalne. No, a poza tym bardzo mi się podoba, bo jest mapka i jest plakat i jest... I czekaj, czekaj, co to było? Jest... Zaraz to muszę znaleźć. Jest... What the Jest zaproszenie na studia do najbardziej innowacyjnej i kreatywnej uczelni w Polsce. Miałeś to też?
Nie, wiesz co, nie przyglądałem zawartości. Widziałem tylko mapkę i tyle.
Widzisz.
I tak nie pójdę tam na studia, więc.
<laughs> No ale ogólnie bardzo fajnie zrobione. No i w sumie myśmy płacili 69 zł za sztukę, więc w MediaMarkcie, więc jest nawet nie tak drogo. No a moim zdaniem warto, bo oczywiście zwierzęta, tak jak w 13 to było, kury najbardziej według mnie takie jakby, no nie wiem czy znośne, ale no też nieopłacalne, bo mało się za to dostaje, ale jest to najłatwiej zrobić, bo nie trzeba żadnych nawozów i innych, żeby na przykład dla krów się paszowniki jakieś czy coś takiego. No i jakaś część tam żeśmy skosili. Dobra, ja tu zostałem ten kombajna.
Dodaję chociaż ten.
Oczywiście są misje, tak jak w poprzedniej części, ja tu zobaczę. Rzepak, jęczmień i... O, jest coś do przewiezienia. To się tym zajmę. Kupiłem podnośnik teleskopowy. On jest super, bo ma wszystkie cztery koła skrętne. Także nim się jedzie. Znaczy on jest super, bo po prostu jak się nim bardziej rozpędzi, to on wpada w taki drift jak w Need for Speedach. Tam coś jest, przez to pole pojadę, będzie szybciej. No ale i modele ładne, i lusterka w końcu działające, także widać, co się dzieje za nami. No i ślady opon, no po prostu ładne. It's an omen. Mapka tak wygląda, jest trochę podobna do tej z trzynastki. Widać tam Kamila na dole. Oj! Kurde, przyciski mi się porąbały. No i oczywiście bardzo jakby pokazywana w trailerach ścinka drzew i te maszyny, jak one się to nazywały? Skorpiony. No właśnie tak można driftować.
No ale jest to oczywiście wielgachny sklep. Tutaj jest ten sprzęt leśniczy i oczywiście jakieś te wyżynarki, Skorpion, no. To jest ta chyba najdroższa maszyna w całym tym. No i pick-upy, także dużo tu tego jest. Ciężarówka w końcu, tego mi chyba najbardziej brakowało. Że w 13 jak się chciało przejeżdżać z farmy na farmę, to trzeba było po prostu brać jedno, przejeżdżać, brać drugie, przejeżdżać. A tutaj po prostu się bierze ciężarówkę, którą trzeba kupić za dość sporą kasę, ale co tam. Ładuje się wszystko na ciężarówkę i się jedzie. Gdzieś tu po lewej, żeby nie driftnąć. Oczywiście mi się z koszeniem trawą z przewozu miota nim jak szatan. Dobra.
Dobra, urosło, to ja już
Ten rzepak do końca?
zbieram.
Dobra.
No, część urosła. Ale jak to sadziłeś, że środek jest najpóźniej, a boki są najwcześniej?
Bo prędkość zmieniałem pewnie jak sadziłem, to się bawiłem prędkością, bo pewnie na innym polu byłem. I dlatego teraz tak głupio wychodzi. Dobra, mamy co nieco. Zobaczmy, gdzie to trzeba teraz dostarczyć. Jezus, jak daleko. No ale próbujemy, bo premia czasowa jest tu spora, bo aż do 7000 euro, czyli teoretycznie zazwyczaj dostaje się za tą premię, przynajmniej przy skoszeniu, bo tutaj jakoś mi to nie wychodzi, więcej niż się dostaje jakby podstawowo. Boże, jakieś kartony, kurde. Na cześć Hanki. No nie. Brakuje tylko tej, jak jesteś w widoku w środku, nie ma ręki kierowcy, ale dobra, ale jak się wyjdzie, to widać, że on skręca. Jedną ręką, kurde, prawko by mu za to zabrali. A nie, bo on coś tam trzyma. Nie zabraliby mu chyba, nie, nie, co ja gadam. Opieprzyliby go tylko na prawie jazdy. Jest też, tutaj nie wiem czy jest, chyba tutaj nie ma, ale są takie komputerki pokładowe fajne i one fajnie pokazują prędkości, zapełnienie, wszystko, także to mi się bardzo podoba. Tutaj są chyba tylko, a nie, nawet nie ma. W większości są tylko wskaźniki jakby interaktywne.
Lusterka, fajnie to widać teraz. Tu jest cyrk, obok tam widać jest takie pole ogrodzone, tam jest właśnie misja z tym koszeniem trawy, można ją tam przyjąć, bo tutaj jest to na ogrodzonych polach. Nie tak jak w 13, że było po prostu pole golfowe i zaznaczony obszar na zielono. Coś zaczęło ciąć, się renderuje świat.